Woo! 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 One and then a two, two, two and then a three, three, three and then a four. Then you gotta breathe. One and then a two, two and then a three, three, three and then a four. Then you gotta breathe. Then you gotta, then you gotta. Yo, these niggas can't breathe when I come through. Hum to some shoes, gotta be 20, man. It's not even funny, they can't. The chokehold's too tight, the left looks too right. You know what? You right. These bitches can't look, look. They hearts racing, they start chasing, but I'm so fast when I blow past that they can't. In the presence of the man, your future look better than your past.
Godzina 5:30, kiedy pobudka zagra.
Wódka, wódka, wódka musi być.
Trzeba jest coś ukraść.
Jeszcze dzień, najwyżej dwa. Wszystko się odmieni.
Szczęśliwej drogi już czas.
Zaproś mnie do swego domu.
Śmierdzi.
Ulka, zdążymy? Która godzina?
Nie wiem, poczekaj, ja sprawdzę. Ej, nie mam telefonu.
Nie wiem, jechałam tramwajem. No weź poszukaj w kieszeniach.
Co ja teraz zrobię?
No nie martw się, znajdziemy, nie no.
Sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio w tulipanie czeka sobie na śniadanie.
Teraz będzie torebeczka.
Ulka, nie, tak znajdziemy telefon, no.
Kurde, kiedy ona przyjedzie?
Halo?
Co jest?
Nie da! Nie dam!
Chodź tu, złodzieju!
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz.
Chodź tu!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Chodź tu! Nie będziesz kradł!
Łap go! Lej go!
Mnie!
Moja torebka!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Lej go! Ukradł torebkę!
Co on zrobił?
Ukradł moją torebkę! On mnie
Zostaw
mnie, powiedziałem! Zostaw mnie, powiedziałem!
Co on ci zrobił?
Jestem niewinny! Jestem niewinny!
Dawaj, dawaj mi telefon! To on mi telefon zabrał!
Gdzie? Masz jej telefon?
Nie mam!
Dawaj telefon!
Obszukaj go! Ma, na pewno ma!
Gdzie masz jej telefon? To ten?
To ten, to ten!
Trzymaj.
Gdzie moja wolność? Gdzie moja swoboda?
Don't worry. Be happy.
Kiedy słońce wyjdzie z nad wielkiej czarnej chmury i choć świat właściwie jest ponury, a bywa tak często, zawsze można osiągnąć zwycięstwo. Czasem jest tak ciężko, że aż mnie mdli, ale wierzę, że przyjdą dobre dni.